Adam Giza, kłaniam się, to program Koronawirus Poradnik. Zachęcam, żeby z nami pozostać. Szereg sprawdzonych porad a propos walki z COVID dziewiętnaście, a dzisiaj tych porad udzieli doktor nauk medycznych Michał Sutkowski, prezes Warszawskich Lekarzy Rodzinnych. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie doktorze, jeżeli choruję na COVID dziewiętnaście, a mam w mieszkaniu osoby, które są albo w podeszłym wieku, albo mają szereg chorób współistniejących, no to mogę skierować się do izolatorium, jeżeli dobrze rozumiem. Jak to zrobić? Jaka jest ta ścieżka dostępu do takich obiektów i kto może z nich skorzystać?
No, ścieżkę wyznacza na dobrą sprawę tutaj wspólna decyzja pacjenta i lekarza. Mówię wspólna, dlatego, bo rzeczywiście pacjent mówi lekarzowi o tej sytuacji w rodzinie, o sytuacji, w której są osoby, które są no, szczególnie narażone na, na COVID, a my nie chcemy ich narażać. To osoby starsze, ale czasem też osoby młode z chorobami na przykład onkologicznymi. I, i wtedy, choć nie tylko wtedy, lekarz może zdecydować o umieszczeniu pacjento, pacjenta w izolatorium. Izolatorium to jest takie miejsce, które jest określone w rozporządzeniu ministra zdrowia. Pierwsze izolatoria powstały po rozporządzeniu z dwudziestego siódmego marca, a teraz pierwszego września. To jest rozporządzenie tysiąc pięćset czterdzieści siedem, które nakłada pewien standard. Standard izolatorium, który polega na tym, że jest to miejsce, w którym pacjent przebywa sam w pokoju. Ma kontakt telefoniczny z lekarzem, pielęgniarką. Pielęgniarka go odwiedza dwa razy dziennie, lekarz w miarę potrzeby, a na pewno poprzez teleporadę. Ma oczywiście trzy posiłki, ma oddzielną ubikację, czyli nie zaraża. Jest rzeczywiście w pewnej izolacji i to nie jest izolacja domowa. Nie zaraża też innych domowników.
Aha.
Jego stan zdrowia, panie redaktorze i drodzy państwo, nie może być bardzo zły. Bo jeżeli bardzo zły, no to musi trafić do szpitala.
No tak, i wtedy szpital staje się pewnego rodzaju izolatorium od reszty domowników.
Tak, dokładnie.
Czy w takim izolatorium możemy korzystać z posiłków zewnętrznych? Ktoś nam może podnosić zakupy, ktoś może nam jakoś pomóc? Czy jesteśmy skazani tylko na ten standard, o którym pan doktor powiedział?
Jesteśmy skazani na ten standard, ale ten standard oczywiście może być rozbudowywany w zależności od naszych potrzeb, tylko musi to być za zgodą lekarza oczywiście i pani pielęgniarki, więc niektóre rzeczy możemy oczywiście dostać. Nie, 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 wiele rzeczy możemy ze sobą zabrać, bo to ma być taki no, mikrodom na te, na te powiedzmy dziesięć dni najczęściej. Oczywiście tutaj rodzi się wiele wątpliwości, kiedy można takiego pacjenta skierować. Pamiętajmy, że to jest opieka, która wynika właśnie z tych sytuacji epidemiologicznych, czyli niechęci zarażania kogoś, z kim mieszkamy, ale równocześnie wynikająca ze stanu zdrowia, który nie jest już aż taki dobry i pacjent już nie jest taki bardzo mało objawowy, jest rzeczywiście bardziej chory, bym powiedział.
I on będzie miał kontakt z lekarzem, pielęgniarką. To jest niezwykle ważne i izolatoria są niezwykle istotnym elementem tej drugorzędowej, pośredniej opieki między szpitalem a domem.
Jaki jest warunek opuszczenia takiego izolatorium? Kiedy pacjent może zdecydować o tym, że wychodzi? To są określone dni, czy to jest jakaś procedura medyczna?
Jest określona procedura medyczna, która też jest zawarta w tym rozporządzeniu i ona oczywiście mówi o tym, że z izolacji wychodzimy tak naprawdę po dziesięciu dniach od dodatniego wyniku. Jeżeli nie mamy objawów przez trzy dni, to możemy opuścić. Dzieje się to na zasadzie takiej, że po prostu siódmego, ósmego dnia mamy zawsze kontakt z lekarzem i on wtedy wyznacza, czy ta izolacja się skończy po dziesięciu dniach, czy ona ze względów medycznych musi być na przykład przedłużona o kilka kolejnych dni.
Zakładam, że dwie osoby w rodzinie są zakażone SARS-CoV dwa, ale pozostała część nie. Czy osoby, które razem mieszkają, mogą współdzielić taki pokój w izolatorium, jeżeli trafiają do izolatorium, aby innych swoich domowników ochronić? Czy tutaj ta sytuacja jest zero-jedynkowa, tylko indywidualne pokoje?
To są indywidualne pokoje. Oczywiście w takiej sytuacji rzadko jest potrzeba, żeby w takim małym pokoju no, mieszkały dwie osoby, więc te pokoje są raczej pokojami jednoosobowymi. To są wykorzystane oczywiście akademiki, sanatoria, hostele, budynki przyszpitalne także. Bardzo dobra rzecz, ma być dziesięć tysięcy miejsc w polskich izolatoriach.
Stawiam kropkę. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję bardzo.
Państwa namawiam, żeby z nami pozostać. To program Koronawirus Poradnik. Zapraszam na kolejne spotkania. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.